Witajcie! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, jaki wybrać program do montażu i edycji filmów bezpłatny. Przedstawię Wam wszystkie bezpłatne programy, całkowicie darmowe, z czego większość będzie także w języku polskim. Co więcej, programy, które Wam zaprezentuję, są dostępne w większości na dwie platformy, zarówno na Windows, jak i Linux. Prawie każdy z tych programów możecie stosować na każdym z tych dwóch systemów. Programy, które Wam prezentuję, są najlepsze. Jeżeli jakiś się nie znalazł na tej liście, którą Wam za chwilę przedstawię, oznacza, że w czymś nie odpowiada on co do możliwości i jakości na te czasy. Jeżeli będziecie się zastanawiali, dlaczego jakiegoś programu jednego, który na przykład znacie, nie ma na tej liście, możecie zadać mi pytanie w komentarzu, dlaczego się go tu nie znalazło, a ja Wam to wszystko wyjaśnię. I co najważniejsze, testowałem wszystkie programy warte uwagi, które są do montażu i edycji filmów z bezpłatnych. I bez wątpienia przedstawię Wam w tym materiale najlepsze z nich. Jako wzmiankę tylko jeszcze dodam, żaden z nich nie ma znaczka wodnego. Pierwszy, o którym warto wspomnieć, jest to OpenShot. Jest to program mały, paznokciowy i wspominam o nim tylko z jednego powodu, a w zasadzie z dwóch powodów. Jest on po polsku, to pierwsze, działa na dwóch platformach, czyli na Windows i na Linuxie oraz, co więcej, jest on prostym programem do prostych zadań. Większości osób on prawdopodobnie wystarczy. Jednakże on szczególnie będzie się nadawał na słabsze komputery, które nie mają wielkich mocy obliczeniowych. Jeżeli wasza maszyna jest troszeczkę słabsza, to OpenShot prawdopodobnie spełni wasze oczekiwania. Jeżeli korzystacie z Windowsa, to jest jeszcze odpowiednik Windowsowski bezpłatny, czyli Clipchamp, który byście mogli bezpłatnie też z niego korzystać. On niewiele się różni od OpenShot, także macie wtedy dwie alternatywy. Natomiast jeżeli jesteście na Linuxie, OpenShot jako proste narzędzie spełni wasze oczekiwania. Jednakże daleko mu do tych programów, do których będziemy się zbliżać, do coraz to lepszych. Następny program, drugi, Shotcut. Jest to program, który ma masę różnych poradników w internecie. Po polsku i po angielsku znajdziecie na choćby YouTube masę różnych poradników, jak wykorzystać go do montażu filmów. Program jest także po polsku, nadal jest w miarę intuicyjny. Jest to o wiele bardziej rozbudowane narzędzie niż choćby OpenShot. Co więcej, jest on dostępny także na Windowsa i Linuxa. Działa na obydwu tych systemach. Mimo wszystko nie jest to najprostszy program i w dużej mierze on już odbiega od standardów tych takich wielkich produkcji, tych super materiałów, które można robić na innych programach. Więc jego zaletą w dużej mierze jest to, że jest do niego bardzo dużo poradników w internecie, bo jest to dosyć stary program, a z drugiej strony, że także jest on w języku polskim, dosyć całkowicie dobrze przetłumaczony oraz oczywiście wieloplatformowy, ale nadal daleko mu do tych kolejnych, które będziemy wymieniać. Następny jest to już gruby kaliber, przedostatni, proszę Państwa, jest to Kdenlive. Jest to jeden z najlepszych programów dostępny na dwóch platformach, zarówno na Windowsa, jak i na Linuxie. Program jest także spolszczony, w około dziewięćdziesięciu procentach po polsku jest w nim wszystko występujące. Jest on mocno rozbudowany, jest wiele bardziej rozbudowany niż większości osób może się wydawać. Można do niego pobierać dodatkowe przejścia z sieci, których tam jest naprawdę dużo. Ma on też w sobie wbudowane różne przejścia oraz filtry i tak dalej. Czyli on, można powiedzieć, że on jest podobny już do programu choćby Vegas Pro. Edycja, tworzenie w nim materiałów jest naprawdę proste. Wystarczyło mi około dwie trzy godziny, żebym potrafił tworzyć w nim filmy takie same, jakie ja wykorzystuję w swoich filmach, co do elementów składu i montażu. W mojej ocenie jest on dużo bardziej rozbudowany i dużo bardziej elastyczny właśnie od Shotcuta, o którym mówiłem poprzednio. Kdenlive jest naprawdę fajnym programem, bardzo mocno rozwijanym i widać, że on ma coraz więcej wbudowanych fajnych rozwiązań. Jest już do tworzenia filmów profesjonalnych, półprofesjonalnych i dosyć łatwy w obsłudze. Co więcej, nie ma wymogów co do niego jakichś ogromnych mocy obliczeniowych waszego komputera, nie ma w nim ogromnej zasobożerności, jak w następnym programie, o którym będziemy mówić. Jeżeli poszukujecie darmowego, po polsku, wieloplatformowego i na Windows i na Linux dobrego programu do edycji filmów, montażu filmów, Kdenlive naprawdę warto mu się przyjrzeć, dać mu czas, żeby się nauczyć jego opcji. Prawdopodobnie będziecie z niego bardzo zadowoleni. On jest bardzo zbliżony do Vegas Pro, co do większości jego możliwości, czyli do płatnego odpowiednika, a wiele się od niego nie różni. Jednakże najlepszy z najlepszych to jest nic innego jak DaVinci Resolve. Proszę Państwa, on bije na głowę każdy inny bezpłatny program. Jego wada to jest to, że nadal, pomimo tylu lat, on nie ma języku polskiego. W całości możemy z niego korzystać po angielsku lub w innych językach, niestety nie po polsku. Użytkowanie tego programu, żeby ogarnąć, jak go wykorzystywać, mi zajęło podobnie jak w Kdenlive około dwie godziny i potrafię stworzyć w nim takie materiały, które widzicie na moich filmach. Z czego DaVinci Resolve ma ogromne możliwości edycji. On po prostu bije na głowę każdy z poprzednich programów i każdy z innych programów co do całkowicie bezpłatny. W wersji darmowej ma masę przejść różnych filtrów, które możecie nakładać i to wszystko wykonuje się i obsługuje w bardzo prosty sposób. Raczej nikt nie będzie miał z tym problemu, jeżeli dacie sobie chwilę, żeby się zapoznać z jego opcjami, możliwościami i co więcej, poradników do DaVinci Resolve na choćby YouTube po polsku, po angielsku jest cała masa. Są po prostu setki, o ile nie tysiące godzin, jak wykorzystywać ten program i jak w nim robić różne rzeczy. I to jest jego zaleta, mimo że nie jest on po polsku, łatwo da się go nauczyć, łatwo da się go wykorzystywać, a możliwości, które on posiada w sobie, są olbrzymie. One zostawiają daleko w tyle konkurencję. Mimo że Kdenlive jest na pewno warty uwagi na słabsze maszyny, to jednak DaVinci wymaga mocnego komputera. Jeżeli macie słabszą maszynę, to nie musicie nawet do niego podchodzić, bo on może zaciąć Wam sprzęt. Wymaga on co najmniej szesnastu gigabajtów ramu i mocnego procesora. Jest naprawdę zasobożerny, ale coś za coś. Mianowicie daje on naprawdę ogromne możliwości edycji, możliwości, o których nawet się, można by powiedzieć, nie śniło. No i co więcej, jest on dostępny także na Linuxa i na Windowsa. Jednakże, jeżeli chodzi o Linux, niestety, tu jest jeden wielki minus. Nie ma on w obsłudze w wersji darmowej M P cztery formatu, przez co trzeba konwertować te pliki na jakieś inne kontenery, żeby one funkcjonowały na Linuxie w DaVinci Resolve w formacie M P cztery, czyli trzeba będzie to wtedy przerabiać. To jest jedyna wada, jeżeli chodzi o Linux, skorzystania z DaVinci Resolve. Ale wiele osób, którzy mają Linuxa, wykorzystuje z reguły dual boota, czyli dwa systemy, to można go mieć wtedy na tym drugim, gorszym windowsowskim systemie. Jeżeli korzystacie z Linuxa i tam chcecie tworzyć edycję i montaż filmów, od razu możecie Kdenlive wybrać, będziecie zadowoleni. Jak ogarniecie ten program, będziecie robili wspaniałe produkcje filmowe. Natomiast jeżeli macie Windowsa lub chce Wam się bawić w przeróbki materiałów na inne kontenery i kodeki niż M P cztery w przypadku Linuxiarzy, to wtedy DaVinci Resolve bije, jeszcze raz powiem, wszystkie inne na głowę. Jego możliwości są olbrzymie, a poradniki, które są do niego nagrywane w sieci, także w języku polskim, właśnie na YouTube, Są po prostu bardzo czytelne. Można się go nauczyć bez najmniejszych problemów. Jaki więc wybrać program? Wybierzcie go najbardziej dopasowanego do siebie. Ja akurat na tą chwilę bawię się dwoma programami, bo chcę przejść właśnie z swojego płatnego Vegasa na albo DaVinci, albo Kdenlive. Obydwa są świetne. DaVinci jest o wiele lepszy niż Kdenlive, jednakże chciałbym samodzielnie przejść na sto procent na Linuxa. Już w ogóle nie używać Windowsa, dlatego Kdenlive mocno się do niego skłaniam. Natomiast jeżeli macie Dual Boot czy Windowsa, DaVinci Resolve to jest odpowiedź na Wasze potrzeby. Ma jeszcze jedną wadę, o której nie wspomniałem, mianowicie, że co jakiś czas Wam on przypomina się, czy nie chcecie kupić wersji płatnej. Być może jest gdzieś w opcjach do wyłączenia taki komunikat, ja go nie znalazłem, ja tego nie widziałem. Co jakiś czas po prostu tylko Wam się pojawia komunikat, czy nie chcesz podwyższyć swojej wersji, klikasz OK albo przypomnij mi później i nie ma problemu, możecie z niego korzystać. Jest to zdecydowanie najlepszy program, najbardziej rozbudowany, najprzyjemniejszy, najnowocześniejszy, mający wbudowanych najwięcej rozwiązań profesjonalnych. Jednakże musicie wybrać najlepszy dla siebie, a więc ja Wam nie powiem, który jest najlepszy. Mimo wszystko przyjrzyjcie się każdemu z top trzy, które wymieniłem w tym filmie, a na pewno znajdziecie najlepszy dla siebie. Dwa ostatnie to już jest profesjonalna produkcja, Kdenlive czy DaVinci Resolve. To są odpowiedzi nawet dla profesjonalistów, mimo że w stu procentach darmowe.